Dzień dobry. Witam w drugim odcinku przygotowanego przez Gdański Teatr Szekspirowski cyklu Młody Szekspir, cyklu, w którym opowiadamy Państwu o adaptacjach i inspiracjach dramatami Szekspira. Bohaterem dzisiejszego odcinka będzie Hamlet. Zapraszam. Podobnie jak miało to miejsce w przypadku Romea i Julii, także Hamlet, dramat Szekspira z przełomu XVI i XVII wieku, nie jest historią do końca oryginalną, ale Szekspir zaczerpnął inspirację z tekstu, który istniał już wcześniej. Za pierwowzór Hamleta podaje się pochodzącą z XII wieku historię księcia Hambleta, opisaną przez Saxo Grammaticusa w utworze The Danish History. Szekspir mógł znać francuskojęzyczną wersję tego utworu pochodzącą z 1570 roku. W porównaniu do utworu Szekspira dzieło Grammaticusa jest znacznie dłuższe. Losy bohaterów nie kończą się wraz z zabójstwem wuja, tutaj Fengona, i śmiercią matki, u Grammaticusa jest to Gerut, lecz Hamlet, który przeżywa starcie ze stryjem i zdobywa duński tron, ponownie udaje się do Anglii. Tam unika śmierci z rąk angielskiego króla i żeni się. Żeni się dwukrotnie. Po powrocie zostaje zdradzony przez jedną ze swoich żon i zabity, ale przez innego wuja, przez Wiglerusa. Także losy szekspirowskiego Hamleta uboższe są o postaci i szereg zdarzeń, które stały się udziałem jego literackiego pierwowzoru. Także dramat Szekspira bardzo szybko doczekał się przeróbek i wielu nowych odsłon. Do jednych z ciekawszych należy wersja dramatu według Jeana François Ducisa, którą pierwszy raz mogli obejrzeć widzowie Comédie Française w 1769 roku. W tej odsłonie Hamleta tytułowy bohater nie umiera, giną zaś jego matka i wuj. Książę żeni się z Ofelią, po czym oboje zasiadają na tronie jako król i królowa. Ta wersja Hamleta zyskała tak dużą popularność w porewolucyjnej Francji, że gdy w 1822 roku trupa brytyjskich aktorów przybyła do Paryża i zaprezentowała Hamleta z oryginalnym zakończeniem, reakcja publiczności była tak gwałtowna, że artyści musieli ratować się ucieczką z teatru. Jeśli chodzi o literackie adaptacje Hamleta stworzone z myślą o młodym odbiorcy, rozpocząć należy od rodzeństwa Lambów. Są oni autorami zbioru opowiadań na podstawie sztuk Szekspira Tales from Shakespeare z 1807 roku. Książka ta miała przede wszystkim posiadać walor edukacyjny, zatem Lambowie wykorzystywali okazję, by opowieści Szekspira o niego wzbogacić. W opowiadaniu na podstawie Hamleta, w scenie rozmowy Hamleta z jego matką w jej komnacie, podczas tej burzliwej kłótni, w trakcie której Hamlet wytyka matce wszystkie jej przewinienia, Lambowie pozwalają sobie na małą dygresję. W opowiadaniu czytamy: Hamlet usposobiony był do wyznania wszystkiego, co miał na sercu.
Dzieci w ogóle powinny okazywać pobłażliwość wobec błędów rodziców. Jednakże, gdy chodzi o wielką zbrodnię, syn może z pewną surowością mówić nawet z własną matką. Zwłaszcza jeżeli ta surowość jej dobro ma na celu. Jeżeli unika niepotrzebnych wyrzutów, a pragnie tylko zawrócić matkę z drogi występku, na którą wstąpiła. Dramatyczna scena opowieści stała się zatem okazją do wygłoszenia dygresyjnego komentarza na temat właściwych postaw etycznych i moralnego zachowania dzieci wobec rodziców. Co ciekawe, także w tekście Saxo Grammaticusa z XII wieku narrator pozwala sobie na pewne dygresje, w których tłumaczy postępowanie głównego bohatera. Czytamy u Grammaticusa. Jeżeli w jakimkolwiek wypadku zemsta nosi ślad sprawiedliwości, to wówczas, gdy żal i miłość zmuszają nas do pamiętania o naszych niesłusznie zamordowanych ojcach, jako o czymś, na mocy czego jesteśmy usprawiedliwieni, co zmusza do szukania sposobu na to, by zdrada i zbrodnia nie pozostały bez kary. Zatem opowiadanie Lambów odwołuje się niejako tak do dramatu Szekspira, jak i do wcześniejszego tekstu, który stanowił do niego inspirację. Hamlet z Tales from Shakespeare jest więc kontynuacją ciągu powiązań, takim kolejnym ogniwem łańcucha realizacji tej opowieści. Dokonując adaptacji Hamleta na opowiadanie, na tekst literacki dla młodego czytelnika, autorzy adaptacji bardzo często dokonują dopowiedzenia pewnych rzeczy, które w sztuce są niedopowiedziane. Wyjaśniają pewne miejsca, które są niejasne. Dobrym tego przykładem jest przedstawianie okoliczności śmierci Ofelii. William Shakespeare wybrał Gertrudę do przekazania informacji o utonięciu Ofelii, choć do wykonania tego zadania wybrać mógł kogokolwiek, króla czy choćby posłańca. Swoje słowa królowa kieruje do Laertesa, mimo że kierować je mogłaby do każdej innej postaci, na przykład do swojego męża, do sługi, a nawet do samej siebie na stronie. Jednak Szekspir zdecydował, że to matka pośredniego sprawcy nieszczęścia Ofelii, no i bezpośrednio odpowiedzialnego za śmierć jej ojca, poinformuje o losie dziewczyny jej brata, syna zamordowanego przez Hamleta Poloniusza. Trudno wyobrazić sobie okoliczności mniej sprzyjające przekazaniu tego typu tragicznej wiadomości. Relacje między bohaterami biorącymi udział w tej scenie pozwalają sądzić, że kierują nimi pewne ukrywane intencje, które sugerują nam, w jaki sposób możemy odczytać wypowiadane przez nich słowa. Królowa wie, że gdyby wyznała, że Hamlet jest winny nie tylko śmierci ojca Laertesa, lecz także popchnął jego siostrę do samobójstwa, naraziłaby swego syna na wielkie niebezpieczeństwo ze strony żądnego zemsty brata Ofelii. Najlepszym, co może zrobić Gertruda, jest oddalenie podejrzeń Laertesa od osoby jej syna. Dlatego kobieta ani razu w swojej wypowiedzi nie przytacza imienia Hamleta.
Zamiast tego skupia się na bardzo dokładnym zrelacjonowaniu okoliczności śmierci Ofelii, a jako jej przyczynę podaje pękniętą gałąź, gałąź, która pękła pod stopami Ofelii, podczas gdy ta wspinała się na wierzbę, która rosła tuż nad rzeką. Zastanawiająco szczegółowa opowieść Gertrudy rozpoczyna się od listy roślin, z których dziewczyna plotła girlandy. Są to pokrzywy, stokrotki, jaskry, storczyki. I trudno zgodzić się z myślą, że są to najważniejsze informacje, jakie usłyszeć ma brat dowiadujący się o śmierci siostry. Przytoczenie w relacji królowej określenia kwiatu palec trupa może być próbą skłonienia Laertesa do myślenia o śmierci siostry jako o spełnieniu się ciążącego na nią fatum, jako o skutku działania tajemniczej siły. Przywołanie obrazu bezwolnie unoszącej się na wodzie Ofelii można zinterpretować jako próbę utwierdzenia Laertesa w przekonaniu o jej obłędzie. Znowuż przyrównanie tonącej Ofelii do syreny oraz uwaga, że tonąca nie czuła zagrożenia, jakby woda była jej żywiołem, stawia dziewczynę na równi ze światem przyrody i nakreśla jej śmierć jako zdarzenie niemalże naturalne i przynoszące ukojenie. Sprawozdanie Gertrudy prowokuje też istotne pytania, między innymi o to, skąd królowa posiada wszystkie te informacje. Czy to ona była naocznym świadkiem śmierci Ofelii, czy też może obserwował jej ktoś inny? Jeżeli tak, to kto? Osoba, która widziała śmierć Ofelii, musiała być na tyle blisko, aby zobaczyć, jakie kwiaty zbiera. Musiała być na tyle blisko, aby usłyszeć piosenki cicho śpiewane przez Ofelię, która unosiła się na wodzie. Dlatego też rodzi się pytanie, dlaczego nikt nie pomógł tonącej Ofelii? Dlaczego nikt nie wyciągnął jej z rzeki? Być może śmierć Ofelii była komuś na rękę, a być może też ktoś, kto widział tonącą dziewczynę, chciał pozwolić jej na to, aby zginęła, myśląc, że jeżeli ktoś chce odebrać sobie życie, należy mu na to pozwolić. Jak też słowa królowej mają się do słów grabarza, które pojawiają się w kolejnej scenie dramatu, słów, według których Ofelia była samobójczynią. Wszystkie wymienione spostrzeżenia pozwalają sądzić, że w swojej opowieści na temat śmierci Ofelii Gertruda mówi nieprawdę. Jednakże tego typu spostrzeżenia, tego typu podejrzenia stają się zupełnie bezpodstawne w momencie, kiedy czytamy opowiadanie Lambów. Tam śmierć Ofelii relacjonuje sam narrator. Pewnego dnia, oszukawszy czujność tych, którzy jej strzegli, Ofelia przyszła nad strumień z uwitym przez siebie wiankiem ze stokroci, pokrzyw i zielska, zmieszanych razem, a chcąc wejść na drzewo, by zawiesić tam swą dziwną girlandę, wpadła do wody wraz z przyniesionymi kwiatami. Przez pewien czas suknie utrzymywały ją na powierzchni, płynąc, śpiewała słowa starych piosenek, jak gdyby właśnie była w swym żywiole. Lecz wkrótce nasiąknięte wodą szaty pociągnęły nieszczęśliwą swym ciężarem w krainę śmierci.
O tych wydarzeniach opowiada narrator i czytelnik nie ma żadnej podstawy ku temu, aby nie wierzyć jego słowom, aby podejrzewać, że jest to narrator niewiarygodny. Dlatego też czytelnik pozbawiony został możliwości spekulowania, domyślania się, czy okoliczności śmierci bohaterki były właśnie takie, jakimi je przedstawiono. Lambowie usuwają niejasności, które w odbiorcach dramatów mogą budzić pewne wątki szekspirowskich sztuk. Pozbawiają odbiorcę tego, co stanowi jeden z wyznaczników wartości dramatów Williama Szekspira. Jednak autorzy adaptacji Hamleta na opowiadania dla młodego czytelnika podejmowali bardzo różne decyzje dotyczące śmierci Ofelii. Brian Heaton i Michael West poszli w Stories from Shakespeare śladem Lambów, podając pękniętą gałąź jako przyczynę zatonięcia dziewczyny. O śmierci Ofelii informuje czytelnika narrator. U Pameli Butchart w To We or Not To We narrator informuje, że przyczyną śmierci było potknięcie się i wpadnięcie Ofelii do rzeki. Leon Garfield w Shakespeare Stories nie wyjaśnia okoliczności śmierci dziewczyny, choć wieść o niej przekazuje Gertruda. U Bernarda Milesa w Favorite Tales from Shakespeare narrator przekazuje informację, że Ofelia popełniła samobójstwo. Andrew Matthews w A Shakespeare Story ukazał śmierć Ofelii także jako samobójstwo, którego jednakże winien jest bezpośrednio Hamlet, a wieść o śmierci dziewczyny przekazuje Horacio. Przykłady można by mnożyć, a każdy z nich w inny sposób każe myśleć nam o śmierci Ofelii. Łańcuch adaptacji literackich dla młodego czytelnika jest bardzo długi, a jego ogniwa są bardzo różnorodne. Jednym z ciekawszych sposobów zaprezentowania młodemu czytelnikowi opowieści szekspirowskiej jest ukazanie ich z kobiecej perspektywy. Jest skupienie się na bohaterkach opowieści i opowiedzenie losów bohaterów ich oczyma. Mary Cowden Clarke jest autorką powstałego w 1851 roku The Girlhood of Shakespeare's Heroines. Swój utwór kierowała do młodych czytelniczek, wierząc, że kontakt z twórczością Szekspira może stanowić dla nich właściwą lekcję moralności i odpowiedniego zachowania, zgodną z wiktoriańską wizją dziewczęctwa jako ucieleśnienia niewinności, czystości i wdzięku. Pracę Cowden Clarke można też postrzegać jako efekt popularnej w XIX wieku działalności krytyczno-literackiej polegającej na interpretacji kobiecych postaci z dramatów Szekspira. Książka Clarke jest zbiorem opowiadań ukazujących dzieciństwo i wczesną młodość 13 bohaterek szekspirowskich dramatów. Każde z opowiadań jest rozwiniętą amplifikacją wobec dramatów szekspirowskich. Cowden Clarke kreowała wydarzenia, wprowadzała nowe postaci do momentu, gdy fabuła opowiadania zaczynała pokrywać się z fabułą sztuki. Opowieść o wczesnych latach życia Ofelii, zatytułowana Ofelia, Róża Elsynoru, kończy się w momencie, kiedy Laertes wyjeżdża na studia do Francji.
W końcowych słowach opowiadania czytamy: co było dalej, dobrze wiecie. Ślady tej XIX-wiecznej interpretacji dramatów Szekspira odnajdujemy także we współczesnych odsłonach. Kobiecy punkt widzenia przyjęto też w jednym z opowiadań wchodzących w skład zbioru pod tytułem Weird Tales from Shakespeare z 1994 roku. W opowiadaniu The Tragedy of Gertrude, Queen of Denmark autorstwa Kate Daniel, historię znaną z Hamleta Szekspira przedstawiono z perspektywy jednej z postaci dramatu, właśnie królowej Gertrudy. Reinterpretacja Daniel przynosi nam nowy obraz królowej Gertrudy. Jawi się ona jako postać tragiczna, postać kobiety, która po nieszczęśliwym życiu u boku męża tyrana w końcu znalazła spokój i szczęście u boku ukochanego mężczyzny. Pierwsze małżeństwo, będące niczym innym jak wypełnienie powinności, naznaczone było nieszczęściem i poczuciem samotności. Królowa jest człowiekiem łagodnym i wrażliwym, jest też kochającą matką. I jest to istotna cecha tej postaci, ponieważ The Tragedy of Gertrude, Queen of Denmark to przede wszystkim opowieść o relacji matki z synem. Już w XVIII wieku William Richardson dowodził, że to właśnie niestosowne zachowanie Gertrudy, jej demoralizacja trapiły duszę Hamleta i skazały na wielkie męki. Także T.S. Eliot uważał, że kluczowymi emocjami sztuki są uczucia między synem a obciążoną winą matką. Zatem w swoim opowiadaniu Daniel na pierwszy plan wysuwa wątek, który w tradycji krytyczno-literackiej wskazywany bywa jako jeden z najistotniejszych. W powieściach Dating Hamlet Lisy Fiedler z 2002 roku oraz Ophelia Lisy Klein z 2006 roku główną bohaterką jest także postać kobieca. Jest to Ofelia i to właśnie z jej perspektywy poznajemy historię, która została przedstawiona w dramacie szekspirowskim. W obu tych powieściach Ofelia jest dziewczyną bardzo silną, jest to postać bardzo wyrazista. Jest to postać, która podejmuje decyzje, to ona podejmuje działania mające na celu uwolnienie i ocalenie życia Hamleta. Jest to dziewczyna, która posiada bardzo dużą wiedzę, zwłaszcza na temat naparów i zielarstwa. Autorki obu powieści zapożyczają z dwóch innych sztuk Szekspira, z Romea i Julii i z Cymbelina, motyw naparu nasennego, który spożywa główna bohaterka. W obu tych powieściach Ofelia nie umiera, jedynie pozoruje swoją śmierć. W przypadku powieści Lisy Klein z Romea i Julii zapożyczony zostaje także wątek sekretnego małżeństwa. Hamlet i Ofelia biorą ślub. Hamlet niestety umiera, natomiast Ofelia przeżywa, ucieka z Elsynoru i ukrywa się w klasztorze. Tam rodzi syna Hamleta i nadaje mu imię po ojcu. Po wielu latach w klasztorze odnajduje ją Horatio. Kończymy powieść przeświadczeni, że między tą dwójką bohaterów zaczyna rodzić się uczucie.
Natomiast w przypadku powieści Lisy Fiedler przeżywają oboje, i Hamlet, i Ofelia. Oni także decydują się na ucieczkę z Danii. Hamlet wpada na pomysł, aby udali się do Werony, ponieważ tam mieszka jego przyjaciel z czasów studiów w Wittenberdze, Romeo. Ważnym elementem obu powieści jest ukazanie społecznego wymiaru kobiecości, to znaczy funkcji, jaką pełni kobieta w rodzinie i w społeczeństwie. Jest to bardzo czytelne, zwłaszcza w przypadku powieści Lisy Klein. Realia, wszystkie wydarzenia osadzone zostały w XVI wieku, jednakże spostrzeżenia, pewne uwagi, które czyni Ofelia, a to ona jest narratorką, mogą wydać się aktualne także dziś i mogą wydać się bliskie dzisiejszej nastoletniej czytelniczce. Adaptacje dla starszych czytelników są uboższe, jeżeli chodzi o warstwę graficzną. To znaczy jest jej mniej, lecz jest ona bogatsza pod względem treści. Czasami wymaga ona metaforycznego odczytania. Wspaniałym tego przykładem jest ilustracja do Hamleta autorstwa Michaela Formana, zamieszczona w zbiorze opowiadań Garfielda Shakespeare Stories. Zabijający Poloniusza Hamlet zobrazowany został w momencie, gdy wbija szpadę w pierś kobiety ukazanej na królewskim gobelinie. Młoda kobieta przedstawiona na tkaninie trzyma w dłoniach kwiaty, spogląda z wyrzutem prosto w oczy Hamleta i trudno w niej nie dostrzec odniesienia do Ofelii, zaś w samej ilustracji takiego metaforycznego oskarżenia księcia o przyczynienie się do szaleństwa i śmierci kochającej go dziewczyny. Zupełnie inaczej na tym tle rysuje się bogata w ilustrację książka Ryana Northa To Be or Not to Be z 2013 roku, a także późniejsza jego publikacja Romeo or and Juliet z 2016 roku. Obie książki są przykładami książki hipertekstowej. One są oparte na dramatach szekspirowskich, jednakże składają się one z kilkuset różnych rozdziałów. Niektóre z nich odnoszą się bezpośrednio do dramatu szekspirowskiego, niektóre zostały dodane, wymyślone przez autora. Czytelnik może dowolnie skakać pomiędzy rozdziałami, składać je w dowolnie rozwijającą się fabułę. Niektóre wydarzenia może omijać, może kończyć wątki w taki lub inny sposób. Dlatego też wątki szekspirowskich bohaterów, Hamleta i Ofelii, a także Romea i Julii, mogą zakończyć się albo w sposób bardzo tragiczny, albo też w sposób niekiedy komediowy, kiedy to Julia, leżąc z koleżankami na podłodze w akademiku, zaśmiewa się na wspomnienie, jak to kiedyś o mało co nie wyszłaby za mąż za chłopaka, którego znała zaledwie 2 dni. Wśród adaptacji literackich dla najmłodszych czytelników znaleźć możemy także takie książki, których bohaterami są dzieci. My wiemy, że szekspirowski Hamlet ma około 30 lat, natomiast w przypadku opowiadania Pameli Butchart ze zbioru To Be or Not to Be z 2016 roku bohaterem jest mały chłopiec, dziecko.
Jest to mały chłopiec, który na nic nie potrafi nigdy się zdecydować, który nie potrafi podjąć decyzji. Pewnego razu nie umiał zdecydować się na to, co na siebie włożyć, dlatego do szkoły poszedł bez spodni, no ale odesłano go wtedy do domu. Autorka To Be or Not To Be obniżyła wiek swojego bohatera do wieku swojego modelowego czytelnika. Dzięki temu też pokazała bohaterów szekspirowskich w zupełnie innych, komediowych, takich parodystycznych sytuacjach. Kazała im zmierzyć się z zupełnie innymi, zabawnymi sytuacjami. Opowieść o Hamlecie w zbiorze Bachart staje się zabawną historią, zabawną opowieścią, mimo że autorka zgodnie z tekstem sztuki uśmierca wszystkich swoich bohaterów. Warto podkreślić, że komizm, którego używa autorka, jest komizmem charakterologicznym. Ona dzięki niemu podkreśla pewne charakterystyczne cechy osobowości bohaterów. Wszystko to też pozbawione jest szyderstwa czy też cynizmu. Jest to humor bardzo serdeczny, który wiąże się z bardzo dużą sympatią do bohaterów i przedstawionych w opowiadaniu sytuacji. Z dziecięcym Hamletem mamy do czynienia także w powieści Matta Haigha pod tytułem The Dead Fathers Club z 2006 roku. Jest to opowieść o 11-letnim Filipie. Jest to chłopiec, którego ojciec zmarł, zginął w wypadku samochodowym, natomiast matka chłopca związała się z bratem swojego zmarłego męża. Po pewnym czasie chłopcu zaczyna ukazywać się duch ojca, który wymusza na nim zemszczenie się na wujku Alanie, gdyż właśnie to wujek zostaje wskazany przez ojca jako sprawca jego śmierci. Do zabójstwa wujka ostatecznie nie dochodzi. Mało tego, to wujek Alan okazuje się tą postacią, która ratuje Filipa i Lien, czyli powieściową Ofelię, z rzeki, ratuje ich przed utonięciem. Wujek ostatecznie to postać pozytywna. Natomiast cała powieść jawi się jako bardzo ciekawa powieść inicjacyjna o młodym chłopcu, o młodym człowieku, który musi zmierzyć się z problemami świata dorosłego, z problemami, z którymi nie jest w stanie sobie sam poradzić. To opowieść o sposobie przeżywania żałoby w momencie, kiedy małe dziecko nie jest gotowe na to, aby zmierzyć się ze śmiercią ojca, aby pożegnać się ze swoim ukochanym rodzicem. Narracja w książce prowadzona jest w pierwszej osobie. Zapiski nie tylko pod względem semantycznym, ale też pod kątem słownictwa, interpunkcji czy budowy zdań przypominają nie do końca poprawne pod względem językowym notatki 11-letniego dziecka. A przyjęcie perspektywy dziecięcego narratora zapewne ułatwia młodemu czytelnikowi identyfikację z bohaterem. Wątek utraty rodzica pozwala doszukiwać się także inspiracji Hamletem u twórców jednego z najgłośniejszych filmów animowanych z wytwórni Walta Disneya, Króla Lwa z 1994 roku.
Mały Simba, po tym jak jego ojciec Mustafa zostaje zabity przez swojego brata Skazę, zostaje wygnany z królestwa, a wraca do niego i walczy o sprawiedliwość dopiero wtedy, gdy ukazuje mu się duch zmarłego ojca. W odróżnieniu od oryginału zarówno Hamlet, czyli Simba, jak i Ofelia, Nala przeżywają i przejmują władzę w królestwie, w czym widzimy dalekie echo XII-wiecznego dzieła Saxo Grammaticusa. Jak widzimy, siatka kulturowych kontekstów tworzy do wytworzenia się pewnych tropów interpretacyjnych, które z czasem rozrastają się, umacniają i wpływają w sposób bardzo sugestywny na nas, na odbiorców dramatów. Motywy szekspirowskie, postacie, sytuacje powielane są wielokroć i uobecniane tam, gdzie nigdy byśmy nie spodziewali się ich spotkać. Stanowią znak rozpoznawczy, pewne skrótowe przywołanie znaczeń. A może wpisały się one w naszą świadomość tak silnie, że dostrzegamy je tam, gdzie wcale ich nie ma. O kolejnych adaptacjach i inspiracjach sztukami Szekspira opowiemy w następnym odcinku. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.